Załóżmy, że prowadzę firmę. Moja firma przez wiele lat była przykładem dynamicznego rozwoju i sukcesu na rynku. Jednakże seria błędnych decyzji spowodowała, że straciłam płynność finansową. Wysokość zobowiązań zaczęła przewyższać wartość przychodów. I co teraz? Wyprzedać majątek, szukać drogich i ryzykownych rozwiązań finansowych, a może zamknąć działalność? Jak wybrnąć z tej trudnej sytuacji? Zapytam o to Grzegorza Warakomskiego z kancelarii Idea Prawna w Lesznie.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Zapraszam na spotkanie.
Panie Grzegorzu, jako potencjalna przedsiębiorczyni zgłaszam się do Państwa z moim problemem. W jaki sposób mogą mi Państwo pomóc?
Panie Agnieszko, nasza kancelaria powstała z myślą o przedsiębiorcach i pracujemy głównie dla przedsiębiorców. Wszystkie nasze działania są odpowiedzią na te wszystkie złe rzeczy, które zadziały się w ciągu ostatnich 4 lat. Oczywiście mówię tutaj o pandemii COVID-19 i wszystkich następstwach tak naprawdę, które naszym oczom ukazały się w następnych latach. Szalejące ceny wszystkich surowców, energii, paliwa, deregulacje, jeśli chodzi o eksport i import, wzrosty kosztów płac i tych przypadków moglibyśmy mnożyć w nieskończoność. Dlatego te wszystkie problemy są nam bardzo dobrze znane, umiemy się w nich doskonale poruszać. Każdy przypadek rozpatrujemy indywidualnie i tak też będzie w Pani wypadku.
Zauważyłam Państwa firmę w internecie. Przedstawiają Państwo bardzo ciekawą usługę restrukturyzacji firm. Czy mógłby Pan przybliżyć, na czym polega usługa restrukturyzacji?
Faktycznie, Pani Agnieszko, restrukturyzacja, a dokładnie jedna z jej odmian, czyli tak zwane postępowanie o zatwierdzenie układu, to nasze główne narzędzie, takie flagowe narzędzie w walce z trudnościami, z kłopotami, głównie o charakterze finansowym, które nękają polskich przedsiębiorców. Przedsiębiorców, właścicieli firm i tak dalej. Restrukturyzacja jest rozwiązaniem usankcjonowanym. Dzięki temu usankcjonowaniu mamy do czynienia z wieloma korzyściami i takimi wewnętrznymi narzędziami. Przede wszystkim restrukturyzacja pozwala, to chyba najważniejsze, uniknąć upadłości danego przedsiębiorstwa. Pozwala na odzyskanie bieżącej płynności. Pozwala na taką usankcjonowaną rozmowę z wierzycielami co do faktu, co robimy dalej z zadłużeniem, na jakich warunkach będziemy go w przyszłości spłacać. Restrukturyzacja pociąga za sobą kilka formalnych, bardzo ważnych korzyści i przede wszystkim w dniu rozpoczęcia restrukturyzacji wstrzymywane są wszelkie działania o charakterze egzekucyjno-windykacyjnym. Czyli innymi słowy, komornicy czy też poborcy skarbowi, którzy działają na zlecenie Urzędu Skarbowego czy też ZUS-u, muszą wstrzymać pobieranie zaległości.
Następna sprawa, wstrzymywane są płatności z tytułu kredytów, pożyczek, wstrzymywane są płatności z tytułu właśnie zaległości wobec wierzycieli publicznoprawnych typu ZUS i Urząd Skarbowy i wstrzymywane są zaległości, czyli wstrzymywane są płatności długów w stosunku też do kontrahentów, czyli wierzycieli prywatnych. Toczone są, tak jak mówiłem wcześniej, rozmowy z wierzycielami, które mają, u których w podstawie leży dogadanie się, kolokwialnie mówiąc, co do tego, jak przedsiębiorca będzie spłacał swoje długi na nowych zasadach. W tym możliwa jest redukcja na przykład kapitału, czy też odsetek od zadłużenia. I co równie ważne na koniec, chronimy wszystkie umowy przedsiębiorcy, które są dla niego istotne z punktu widzenia prowadzenia tejże firmy. Na przykład ochroną obejmujemy umowę najmu nieruchomości, w której przedsiębiorca ma siedzibę. Każdy przypadek, w tym Pani przypadek, jest dosyć indywidualny, opiera się na iluś czynnikach, czyli na przykład wartość zadłużenia, ilość wierzycieli. My podczas niezobowiązujących, bezpłatnych spotkań z przedsiębiorcami w pierwszej kolejności dowiadujemy się, co tak naprawdę trapi tego przedsiębiorcę i po jakimś krótkim czasie znajdujemy dla niego najlepsze możliwe rozwiązanie.
Doskonale to brzmi, ale jak chcą Państwo zdziałać takich cudów? Dotychczas próbowałam już wielu takich rozwiązań we własnym zakresie, jednak były one bezskuteczne lub zakończone słabym rezultatem.
Pani Agnieszko, tak jak wspomniałem wcześniej i podkreślę, bo to dosyć istotne, restrukturyzacja jest rozwiązaniem usankcjonowanym prawnie. W 2021 roku wcielono w życie, ustawodawca wcielił w życie tak zwane postępowanie o zatwierdzenie układu. W 2021 roku, w 2021 oczywiście, to rozwiązanie miało przede wszystkim ulżyć właścicielom firm, którzy byli bardzo poszkodowani przez wszystkie następstwa COVID-u. Od dłuższego czasu restrukturyzacja jest bardzo, bardzo popularna wśród przedsiębiorców. Wszystkie korzyści przed chwileczką już sobie omówiliśmy. Natomiast skąd te cuda? W całym procesie bierze udział szereg osób, szereg specjalistów. Przede wszystkim kwalifikowany doradca restrukturyzacyjny, który w sposób, znowu podkreślę, usankcjonowany rozmawia ze wszystkimi wierzycielami danej firmy. Do tego mamy szereg prawników innych specjalności. Do tego mamy doradców stricte biznesowych, czy też doradców finansowych, czy też doradców z zakresu księgowości i podatków. Także w całym tym procesie minimalizujemy udział przedsiębiorcy, tak żeby dla niego cała ta procedura była jak najmniej stresogenna. I stwarzamy takie wrażenie, że faktycznie to my jesteśmy ludzi od problemów, a przedsiębiorca w tym momencie ma się zająć po prostu prowadzeniem firmy.
Rozumiem, że z usług restrukturyzacji korzystają zarówno duże podmioty, jak i małe firmy. Chętnie poznam studium kilku przypadków. Może zacznijmy od jednoosobowej działalności.
To faktycznie pierwsze potwierdzę. U nas w kancelarii mamy do czynienia praktycznie Z całym wachlarzem przedsiębiorców. Są to zarówno przedsiębiorcy, nazwijmy ich małymi przedsiębiorcami, czyli właściciele prowadzący tak zwaną jednoosobową działalność gospodarczą. Mamy też do czynienia z różnymi rodzajami spółek, czyli spółki z o.o., spółki akcyjne i są to oczywiście już założenia trochę większe podmioty. I ja teraz przytoczę jeden konkretny przykład jednoosobowej działalności gospodarczej, czyli klienta, który taką działalność prowadził. Jest to klient z branży, no bardzo obecnie poszkodowanej branży, czyli branży transportowej. Jest to przedsiębiorca, który do jeszcze zeszłego roku notował bardzo dobre wyniki finansowe i w tej firmie powodziło mu się całkiem nieźle. Natomiast to wszystko, co się dzieje nie tylko w branży transportowej, odcisnęło na nim swoje piętno. I tak, klient trafił do nas z zadłużeniem łącznym w wysokości około, nie wchodząc w szczegóły, około 3 milionów złotych i na to zadłużenie składały się przede wszystkim kredyty bankowe i mieliśmy wśród kredytodawców trzech wierzycieli, trzy banki i mieliśmy tam niestety także ZUS i Urząd Skarbowy. I zwłaszcza ZUS i Urząd Skarbowy, no tak to właśnie wygląda na co dzień. Najbardziej tego naszego klienta no, dręczyły, mówiąc kolokwialnie. Co w toku całego postępowania restrukturyzacyjnego udało nam się wynegocjować? Przede wszystkim w nawiązaniu do korzyści, o których rozmawialiśmy przed chwilą, wstrzymaliśmy płatności wszelkich długów, wszelkich zaległości, tak? Klient mógł otworzyć nowe konta firmowe, które nie były narażone na zajęcia przez poborcę skarbowego czy też przez komornika, a to pozwoliło mu na całkiem normalne, jak na obecną jego sytuację, bieżące funkcjonowanie. Co z zadłużeniem? Z wysokości 3 milionów udało nam się dogadać z wierzycielami i skutkiem tego jest obecne zadłużenie na poziomie dokładnie 2 miliony 350 tysięcy. I te 2 miliony 350 tysięcy zostało rozłożone w taki dogodny sposób, że do dnia restrukturyzacji klient płacił miesięcznie mniej więcej zobowiązań w kwocie około 130 tysięcy miesięcznie, z czego na dzień dzisiejszy, a dokładnie za kilka miesięcy, czyli po prawomocnym postanowieniu Sądu Okręgowego, klient będzie tych zobowiązań płacił około 49 tysięcy złotych miesięcznie, więc różnica jest znaczna i te wartości pomagają temu klientowi patrzeć w przyszłość o wiele bardziej optymistycznie. O drugim przypadku opowie mój wspólnik, pan Karol Kociucki.
Historia pana Tomasza. Pan Tomasz w 2018 roku postanawia spełnić swoje wielkie marzenie, otwiera klub fitness, siłownię. W tym celu sprzedaje swoje dwa sklepy elektroniczne, bierze kredyt bankowy i zaczyna ten interes. Wszystko idzie świetnie, klub staje się popularny bardzo szybko, lecz co z tego, jak za chwilę nadchodzi pandemia. Nikt się tego nie spodziewał, wszystko zostaje obrócone do góry nogami.
Kluby zostają pozamykane, lecz nadal trzeba płacić za wynajem, trzeba płacić raty kredytów. Panu Tomkowi udało się przetrwać pandemię. Kluby zostały otwarte, ludzie wracają na siłownię, wszystko zaczyna wyglądać całkiem dobrze. Pan Tomasz musiał posiłkować się w międzyczasie różnego typu pożyczkami bankowymi i pozabankowymi, żeby przetrwać. Starał się następny rok, żeby to wszystko poukładać, lecz jego płynność finansowa została bardzo narażona. I tak na początku 2024 roku spotykamy się z panem Tomaszem u nas w kancelarii. Jego ówczesna sytuacja wyglądała w następujący sposób. Zadłużenie w ZUS-ie 40 tysięcy, pożyczka bankowa w wysokości 600 tysięcy, część była obsługiwana, część tych kredytów było już wypowiedziane, pożyczka leasingowa w wysokości 200 tysięcy i niezapłacony najem w wysokości 150 tysięcy, gdzie właściciel nieruchomości już straszył wypowiedzeniem tej umowy. To mamy zobowiązania firmowe. Podczas spotkania, pamiętam, pan Tomek zadaje bardzo ważne pytanie, ponieważ mamy zobowiązania firmowe, a co prywatnymi?
Z zobowiązaniami
Zgodnie z artykułem 150 ustawy o prawie restrukturyzacyjnym wierzytelności prywatne, jak i firmowe.
możemy objąć układem.
Więc dodając te prywatne, wychodzi nam około, pan Tomek miał zadłużenia 1,5 miliona złotych. Po krótkiej rozmowie, przedstawieniu panu Tomkowi, czym jest restrukturyzacja i na czym polega, przyznał mi absolutną rację, że to jest jedyne rozsądne rozwiązanie w jego wypadku. Korzyści z otwarcia postępowania restrukturyzacyjnego: zablokowanie możliwości wypowiedzenia umowy najmu. Zgodnie z artykułem 256 prawa restrukturyzacyjnego nie można wypowiadać umów kluczowych dla przedsiębiorstwa. To właśnie była taka umowa. Zatrzymanie rat płatności kredytów na okres całego postępowania, wstrzymanie komorników oraz możliwość otwarcia konta nowego niezajmowalnego. Jeżeli chodzi o korzyści stricte finansowe z postępowania restrukturyzacyjnego, udało nam się rozłożyć ZUS na 4 lata, spłata bez dalszych odsetek, zaległości z najmu spłatę jedynie 100 tysięcy złotych rozłożone na 3 lata. Jeżeli chodzi o kredyty bankowe, udało nam się wynegocjować spłatę bez absolutnie żadnych odsetek. Część z tych kredytów udało nam się zniwelować zadłużenie o 20% kapitału. Jeżeli chodzi o pożyczki pozabankowe, tutaj udało nam się wynegocjować 45% mniej kapitału do spłaty. Czy restrukturyzacja jest dobrym rozwiązaniem dla firm i przedsiębiorstw? Tutaj pokazuję przykład pana Tomka, że tak, pan Tomek nadal jest na rynku, jego firma wraca do płynności finansowej i zaczyna powoli odnosić sukcesy.
Dotychczas rozmawialiśmy o restrukturyzacji zadłużeń. Czym jeszcze zajmuje się Kancelaria Idea Prawna?
Bardzo dobre pytanie, bo zawiera ważną uwagę, bo tak, faktycznie do tej pory rozmawialiśmy o restrukturyzacji tylko w ujęciu zadłużenia w takiej kategorii finansowej, ale trzeba pamiętać o tym, że w naszej ocenie restrukturyzacja to nie tylko zadłużenie, to nie tylko walka raczej z zadłużeniem. Tak? Restrukturyzacja W naszej takiej, powiedzmy, filozofii to ogólnie szereg spraw, szereg czynności, które trzeba czasami niezwłocznie podjąć w imieniu przedsiębiorcy, w takiej pracy wspólnej z przedsiębiorcą, to jest szereg czynności, które mają tą firmę uzdrowić. To jest przejrzenie księgowości tej firmy, to jest przejrzenie kwestii, co za tym idzie, podatkowych, tak? Czy ta strategia przedsiębiorcy gdzieś się generalnie nie kłóci z wynikiem finansowym, czy gdzieś możemy zastosować optymalizację. To jest spojrzenie w całą kwestię dotyczącą pracowników, stawek, relacji itd., itd. Zatem restrukturyzacja to dla nas bardzo szerokie pojęcie. Używamy różnych płaszczyzn, wszystko w celu jednym konkretnym, aby wyprowadzić przedsiębiorcę z tych wszystkich problemów, z którymi mierzy się na co dzień. Jednym z takich pobocznych usług są audyty, które <clears throat> w konsultacji z klientem, na życzenie klienta przeprowadzamy w jego firmie, aby jeszcze tym bardziej uwypuklić, co w tej firmie, kolokwialnie mówiąc, nie gra po prostu, bo te kłopoty nie biorą się znikąd, tak? One się po prostu biorą na bazie wcześniejszych złych, niewłaściwych postępowań właściciela firmy. Poza tym świadczymy jeszcze usługi dla konsumentów, takie jak sankcja darmowego kredytu, spory, jeśli chodzi o umowy frankowe co do kredytów hipotecznych, jak i też nowość w cudzysłowie, która pojawiła się na rynku, czyli wchodzimy w spory, jeśli chodzi o kredyty złotówkowe, czyli na bazie WIBOR-u.
Dziękuję, Panie Grzegorzu.
Bardzo Pani dziękuję za spotkanie.
W życiu każdego przedsiębiorcy pojawiają się kryzysy. Jednak jak pokazują przykłady, nawet z tych dużych można wyjść i działać dalej. Potrzebujesz niezobowiązującej konsultacji w swojej sprawie? Zapraszamy do Kancelarii Idea Prawna w Lesznie.